Tutaj pod spodem wszędzie jest taki strój z elektrodami. O, proszę bardzo. I teraz Przemek będzie musiał nas tutaj zaskoczyć sztuczką magiczną i jednocześnie będzie rażony prądem. Fajne, nie?
Co no, rura musi jebać i prąd też musi jebać, tak? Dobrze, ja zacznę klasycznie, będę do tej sztuczki. To wszyscy znacie, bo... Że mnie będą prądem jebać? Dobra, będę potrzebował dwóch. A! Kurwa. Działa chyba. A co? A! Ale kurwa, po udach to prądem daje, ty. Dobra. Więc... No! Trzech lin. Sprawdź tą linę. Pani też tu sprawdzi. No i najmniejsza... O! Dobra. Łysy łap tam, dzyndzla. A! Sprawdźcie, czy się nie rozciąga, czy nie ma żadnych magnesów. Uuu. Jest dobrze, nie ma to pani odrzuci. No. No. Kurwa, nigdy mnie tak sztuczka nie zmęczyła. Rzucaj. Dobra. Lina najdłuższa, trochę dłuższa niż moja noga. Lina średnia niż moja ręka i najkrótsza od kutasa. Dobra. Więc mamy trzy liny. Mamy trzy liny. A! Różnej długości. Dmuchnę! Chuj wie po co. Pociągnę. I mamy raz, dwa, trzy liny tej samej długości, kurwa, raz. Kurwa, dwa i trzy.